Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z pięcioma sposobami, jak uporać się z bałaganem w łazience. Zapraszam! Do pierwszego sposobu będą nam potrzebne kartonowe pudełka. Na przykład taki organizer może nam posłużyć nie tylko na dokumenty czy też papiery, ale także możemy do niego włożyć na przykład suszarkę, lokówkę czy też prostownicę, bo zawsze te nasze kabelki nam z tych y, suszarek czy też z tych sprzętów się plączą. Spójrzcie, według mnie świetne rozwiązanie, wszystko nam się zmieści. Jeżeli mamy jakąś szafkę, to możemy do łazienki wsadzić to do szafki. Także jedną rzecz już uporządkowałam. Kolejny karton, który może nam się przydać, to jest karton, do którego możemy włożyć chusteczki. I niekoniecznie wtedy będziemy musiały mieć markę sklepu na wierzchu. Zamykamy i wycinamy otwór nożykiem do tapet. I wówczas nasze chusteczki będą dużo bardziej estetycznie wyglądały na szafce w łazience. Czasami dostaniemy taką na przykład drewnianą tackę i nie wiemy w ogóle, nie mamy pojęcia, co na niej układać, świeczki już się nam znudziły, a można tam poukładać zapachy, swoje ulubione zapachy. Spójrzcie, jak to będzie bardzo ładnie wyglądać. A jeżeli Wasz mężczyzna jest typem majsterkowicza, również Wam może to przyczepić do ściany, bo zapachy nie są takie ciężkie. I też to będzie bardzo ładnie się prezentować na ścianie. Następny sposób to sposób na waciki. Ja je ciągle gubię i nigdy nie wiem, gdzie je mam. Więc do tego dzisiaj będzie nam potrzebny słoik. Wrzucamy je do słoika i na pewno się nie zakurzą. I na pewno będą na widoku, a poza tym będą też bardzo ładnie wyglądać na wierzchu w łazience. Następny sposób to sposób na pędzle. Pędzle bardzo często gdzieś tam wrzucamy do kosmetyczki czy też do szuflady, a warto by było, żebyśmy je miały pod ręką podczas codziennej czy też porannej rutyny, jeżeli chodzi o makijaż. Więc gdzie możemy je schować? Ja mam tutaj trzy opcje, trzy propozycje. Na przykład do koszyczka na artykuły biurowe i możemy je bardzo ładnie przewiązać czerwoną czy też różową wstążką. Może to być również nasz ulubiony kubek, w którym pijemy codziennie rano kawę i herbatę, a tym razem przeznaczymy go na ym, organizer do pędzli. Czy też wazon, z którego już dawno nie korzystałyśmy i go również możemy przewiązać wstążką.
Następny sposób to sposób przy użyciu wiklinowego koszyczka. Każdy z nas z chęcią kupuje takie koszyczki, ponieważ one są piękne, a później nie wiemy, co do nich tak naprawdę wsadzić. Możemy do nich wsadzić różne akcesoria do włosów i wtedy na pewno one nam się nie zgubią. Do takiego większego, a do mniejszego możemy wrzucić biżuterię na przykład jak korale. I wtedy na pewno wszystkie nasze akcesoria znajdą swoje nowe miejsce. Jak Wam się podoba moje pięć sposobów na porządek w łazience? Koniecznie napiszcie mi pod filmikiem. Jeśli Wam się podobało, to również Was proszę o kciuki w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Koniecznie też subskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie znać moje następne triki i porady. Do zobaczenia, cześć!